Cześć mała, co tam u ciebie? Chodź, idziemy na jazdę. Chodź, założymy ci kantar. No. Dobra, i wyprowadzimy cię. Okej, siodło. Okej, jesteśmy już gotowe. Dzień dobry, przepraszam, że się spóźniłam, ale były straszne korki. Nic nie szkodzi, poradziłam sobie. Dobrze, to możemy iść na halę. Dobra, dociągnę ci popręg, będziesz mogła wsiadać. O, dobra. Przetrzymam ci ją. No. Dobra, zacznij sobie wstępować. Możesz ruszyć do kłusa. Dobrze. Zmień sobie kierunek. Okej, do stępa. Przejdź do kłusa i najedź sobie na drążki. Dobrze, prosty najazd. Bardzo ładnie. Okej. Super. Dobra, do stępa, zaraz będzie galop. Dobra, zagalopuj sobie.
Tak jest. Zmień kierunek i na drugą stronę. Dostępa. Zagalopuj i najedź na tą czerwoną przeszkodę. Łyda, łyda. Dobrze. Super. Okej, dostępa. Prr. Prr. Dobra, możesz schodzić. Prr. Okej, pięknie pracowałaś. No, wchodź. No, dawaj o głowie.